Witam w odcinku piątym. Przedstawiony numer przynosi mnóstwo części, wśród których znajduje się blok silnika, składający się z dwóch części odlanych z metalu. Pozostałe elementy wykonano z tworzywa sztucznego. Kolejną niespodzianką jest pęseta, która z pewnością bardzo pomoże przy składaniu owego modelu. Zapraszam do oglądania relacji ze składania.
Ukończyliśmy składanie numeru piątego. Złożone elementy naprawdę dobrze prezentują się już na chwilę obecną, pomimo że do ukończenia składania silnika zostało jeszcze wiele części. Pod względem spasowania nie miałem najmniejszych problemów przy składaniu, jednak muszę zwrócić uwagę na zachowanie ostrożności przy montażu ze względu na wiele drobnych części, które bez zachowania ostrożności łatwo uszkodzić. Dłuższą chwilę zajęło mi przykręcenie kolektora wydechowego do prawej części głowicy silnika śrubami H P, tak by trzymało się to naprawdę solidnie. Uczulam także na sprawdzenie, czy świece włożone są prawidłowo. W następnym odcinku przedstawię numer szósty, w którym to zawarty będzie rozrusznik, prawy bok silnika i alternator. Do następnego, cześć!